Witam Was wszystkich tutaj bardzo serdecznie. Z tej strony ja, JulixSz. Ale mam chrypę. Dzisiaj będzie filmik beauty, można tak to rzec. Pytałam się Was na karcie społeczność, jaki film wolicie 29 września. Ponad 70% Was wybrało beauty vlog plus room tour, więc bardzo się cieszę z tego powodu. Chyba w te wakacje, czerwiec, lipiec, wyświetlił mi się na YouTubie taki jakiś polski trend, coś tam beauty vogue secrets, że robicie taką poranną rutynę, robicie makijaż i tak dalej. Pomyślałam, że też coś chcę takiego zrobić, tylko że niestety nikt mnie nie nominował, no ale chcę to zrobić i tak. Też jeżeli stawiam jakieś na Instagrama takie z pytaniami, to dostaję dużo pytań o to, czy pokażę, jak się maluje. Ostatni mój filmik makijażowy był ponad 5 miesięcy temu, był to mój drugi filmik na kanale. Mam nowe kosmetyki, więc będzie ciekawie. Będę rozmawiać z wami zapewne jakoś. Ogólnie ja tak nie wyglądam, jak wstanę, bo dzisiaj musiałam załatwić sprawy na mieście związane ze studiami, bo wracam na studia. Musiałam się, wiecie, przebrać taką firankę. Wyglądam tak, jak wstanę. Zawsze chciałam być taką beauty influencerką. Widzicie, to jest mój podkład. Pielęgnację zazwyczaj taką fajną robię wieczorem. Rano robię tego mniej, bo nie mam też czasu. Mam w sumie tylko 3 produkty do pielęgnacji. Zaczynamy od serum. Jest serum nawadniające. Nasza skóra będzie piła. Jest wyprodukowany we Francji. W sumie to tyle wiem. Nie nakładam tej pipety tak na twarz, tylko daję tu na palce najpierw. Nie będę pipetą dotykać twarzy, bo później to idzie do opakowania. Czyli sobie tak smaruję. O kurde, nie zrobiłam jednej rzeczy, bo ja już to zrobiłam wcześniej, ale kurde, ale zwaliłam sprawę. Przed nałożeniem serum ja używam toniku. On jest z konopi. No zapomniałam, że on tu stoi. I ja nakładam jeszcze krem. Krem nawilżający. I to jest ten sam z tym tonikiem. Moja mama kupiła to na promocji, więc używam. To jest do cery suchej i wrażliwej. Mam cerę... Nie wiem, czy moja skóra jest wrażliwa, bo nie zauważyłam, żeby płakała kiedykolwiek. Musiałabym się jej zapytać, czy jest wrażliwa. Biorę to na ręce. No i smaruję sobie, nie? Ale ja mam takie słabe żarty dzisiaj. Nie wiem, czy się powinno nakładać serum, a potem krem, ale ja tak robię, bo mam na to ochotę. Jeżeli już się świecimy, to jest dobry znak, że mamy krem na twarzy. Tutaj mam bardzo ładny profil, żadnych pryszczy i w ogóle. To jest tu.
Galaktyka się zrobiła.
I to dlatego śpię na prawym boku, rozmawiam przez telefon, że jeżeli mi się nudzi, jeżeli coś robię, jeżeli coś oglądam, to zawsze robię tak. Nie powinno się tego robić.
Najpierw co robię? Robię moje brwi. Używam żelu GOT 2B. Kładę sobie ten żel na palec i robię tak, że mam tę szczoteczkę, no i wyczesuję te brwi. Bardzo prosta technika, bardzo prosta sprawa.
No kurde, to lusterko mnie irytuje.
Może by tak usiąść bliżej toaletki? Nie. Biorę wacik w ten płyn micelarny. Tam, gdzie mam ten żel, ja to zmazuję. No. Jak jeszcze
That you had you could.
używam do brwi takiego pisaka z NYXa w kolorze espresso. O, ale blisko mam twarz. Teraz robię tak, po prostu je maluję i no tam wypełniam w miejscach, gdzie mam takie ubytki. Trochę krzywo, ale to się wyrówna. Spałam dzisiaj 3 godziny. Nie wiem, po co to mówię, ale chcę tylko to powiedzieć. A wyglądam jak zdenerwowana. Korektor. Mam taki. Częściej robię odcięcie takim czymś z Makeup Revolution. To jest kamuflaż. Natomiast ten bardzo szybko zasycha. No ale zrobimy tym. To jest kolor wanilia. Nie lubię wanilii. Ta akurat ujdzie. Biorę taki pędzelek mniejszy i robię takie odcięcie. Piękne brwi. Jedna brew zrobiona. Czekajcie, chcę zrobić takie przejście, takie wiecie, że... O, i mam... Czekaj, nie, źle to zrobiłam. Że zamykam, tak zrobię i będzie gotowe. Dobra, tak, 3, 4. Puh, ale ja mam pomysły. Teraz nakładam podkład. Używam takiego z Eveline. On chyba kosztuje 11 zł. Jest w kolorze również wanilia. I do podkładu to zawsze robię tak, że nakładam sobie podkład na rękę, biorę na pędzelek i pędzelkiem sobie rozprowadzam.
Anima libera, che senti candidato.
To na czoło. Biorę gąbeczkę i klepuję to.
Libera, sempre
Pięknie. Jak milion dolarów. Trochę się świecę. Jeszcze nie mamy świąt, więc choinka nie jest na razie potrzebna. Biorę sobie ten korektor i nakładam sobie tu, tu, na czoło, pod nosek, nosek, <laughs> na brodę tako. No i teraz to robię tak, wklepuję. Wszystko jest nałożone, to co powinno być.
Puder.
Mam dwa pudry. Jeden to jest taki z Makeup Revolution, który jest już cały zmazany. Jest on pudrem sypkim. Natomiast mam jeszcze taki puder, który kupiła mi mama z aloesem. Jest taki. On pachnie. Wiecie, jak on pachnie? Jak aloes. Robię baking pod oczami. Już się tak przyzwyczaiłam. Nakładam tu ten puder pod oczy. Ale zrobiłam siarę teraz, czekaj, bo fuj to wygląda. On jest fajny, ze względu na to, że on nie robi czegoś takiego jak flashback na zdjęciach. Ktoś do mnie dzwoni. Kurde! Ogólnie to ze dwóch, bo muszę jechać po mamę. Ale zaraz wam dogram, spokojnie, spokojnie. Wiem, że chcecie oglądać moje makijażowe perypetie życiowe. No ale muszę jechać, sorry. Ze dwóch. To jest taki beauty vlog driving edition. Ale się telefon trzęsie. <laughs> Zawsze chciałam nagrać filmik wtedy, kiedy jeżdżę. Nie wiem dlaczego, bo chciałam może się pochwalić, jak prowadzę auto.
No pada!
Teraz będzie hopka.
Bardzo lubię prowadzić samochód, sprawia mi to ogromną przyjemność. Macie to w Polsce?
Czy wy macie takie coś w Polsce?
Mogę posłuchać sobie radia. Między nami nikt nie było, przecież to nie pierwszy raz. Wierność jest. To świąteczna piosenka, czy nie?
Często myję ręce, zdrowo się odżywiam i staram się.
Trzeba myć ręce! Teraz wszyscy wracają z pracy. O, ale przypał trochę. Takie korki będą.
Mieliśmy jechać, a stoimy w korkach 90 minut jak piłkarze.
No, skręcaj!
Kurde, ale nawala deszczor. Co? Masakra. Uważaj. Się poślizgniesz zaraz. Na czym to ja skończyłam? Pudrowanie podgałkowe. Wszędzie teraz mam włosy kota. Ja na przykład bardzo lubię efekt matowej twarzy ze względu na to, że ja i tak po pół godziny mam glow. Najpierw mat, później glow. Let's go. Co to jest? O, to jakaś ziemia. Myślałam, że to robak. Ksiądz robak. Będę nakładać teraz bronzer. Użyję tego o Jezu, ale uwalone. Takiego. Takiego. On jest o nazwie, albo ja wiem, Hazelnut. Biorę sobie ten bronzer. No i tak. No, robię takie ruchy, ale bym była dobrym nauczycielem, jeżeli chodzi o szkołę. Ktoś się mnie pytał, jak to zrobić? A ja mówię,
Bo robisz tak, że bierzesz to i no i tak o.
kto by nie zrozumiał, o co mi chodzi. Na czoło. Teraz wyglądamy, no tak średnio. I robię sobie odcięcie. Za dużo pudru, to nic. Kiedy opaliłam sobie twarz, używam różu. Takiego z Wibo. Nie wiem, ile on ma już. On jest takiego koloru bardzo różowego. Biorę go dużo dosyć. Róż się dawało do góry czy do dołu? Nie wiem, ale ja robię tak o. Nakładam go w sumie tam, gdzie trzeba, tam, gdzie nie trzeba. Rozświetlacz. Ja używam, jest w tej paletce. Jest to cień Bright. Bright. On jest bardzo złoty i używam do tego pędzla w sumie byle jakiego. Ważne, żeby był jakikolwiek. Takiego używam. Tak robię tu. Nakładam. O kurde, ale nawaliłam. To nic, to nic. Tup, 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 tup. Używam takiego tuszu z Maybelline. Wodoodporny. Ciężko go zmyć, ale bardzo go lubię. Ten tusz kieruję bardziej w prawo. Żeby... W sumie nie wiem po co. No i tuszuję. Ale to powiedziałam, tuszuję. Taka jest różnica. I robię teraz tak lekko na dole.
Robię sobie zawsze kreski na oczach. Użyłam do tego eyelinera z Wibo, Essence. Kreski robię w taki sposób, że tak jak mi wyjdą, takie zostawiam. No tak może być. No i teraz ładnie. Szminka. Gdzie jest ta druga pomadka? Mam, nic w przyrodzie nie ginie. Na usta nakładam sobie pomadkę 65 Maybelline.
Gdzie jest lusterko?
Robię obrys. Ta pomadka to jest moje odkrycie. Teraz robię 60
Kapuś, kapuś.
na środek. No i voilà! To jest mój makijaż nagrywkowo, wyjście na miasto, na imprezę, wyjście gdziekolwiek. To teraz przepraszam Was na room tour. Mam nadzieję, że podobał się Wam mój make-up.
Wstałam, ale mam głosik. Ogólnie będę teraz pokazywać wam mój pokój. Nie sprzątałam w nim, tak jak wygląda na co dzień. Wchodzimy, nie? To jest panda. I ona sobie leży na takiej komodzie, gdzie mam skiety. Tu mam lustro. <laughs> Od razu mówię, ten room tour będzie bardzo krótki, bo ja naprawdę mam bardzo mały pokój. Tu mam łóżko, tam jeszcze leży Buzz Astral, nie wiem naprawdę dlaczego. Tam mam fokę, tutaj jakieś pościel z kotem, kaloryfer, żeby było cieplutko. Tutaj mam okno dachowe z roletą różową, która nie jest odsłaniana, bo chcę zachować ten ponury nastrój w pokoju.
Nigdy.
Nie chcę, żeby wprowadzać tu żadnych promieni światła, bo jestem wampirem. Tu mam jeszcze swetry, które muszę schować. To jest tak zwana komnata tajemnic. Tam mam wszystko. I tu na przykład mam całą reklamówkę moich pasków. I jeszcze mam całą taką jedną reklamówkę na dole. Zawsze mówię, ja nie mam pasków. Dobra, to jest moja komoda, gdzie mam ciuchy i tutaj na przykład mam zeszyty. Dobra, i tutaj mam taką komodę, którą widzicie teraz na moich filmach. Tu jest Pikachu, Togepi, Squirtle. Mam tutaj nawet taki z koteczkiem, taki coś. Tu przechodzimy do mojego stanowiska. Tu mam kawusię jeszcze z rana. Tutaj jeszcze stoi mój laptop. One są na dole, bo wczoraj robiłam montaż na dole. Tu mam moją ścianę, którą teraz zmieniłam na taką bardziej fanartową. Mam kalendarz z Young Leosią. Ona będzie się jeszcze poszerzać, tylko muszę mieć czas na wydrukowanie innych fanartów, innych rysunków, bo tego czasu po prostu brakuje. Lustro, statyw, mikrofon, kosz na śmieci. Tu mam takie rzeczy do robienia pazów. Tu mam ceratę brata. Tu mam taboret, nie wiem po co. A tu mam fotel z Diablo, który jest już w bardzo fatalnym stanie. Diablo, please sponsor me.
No trzeba ogarnąć. Tutaj mam taką pustą ścianę, pustą białą ścianę, gdzie będę mieć prawdopodobnie z green screenem. Tutaj mam takie rzeczy makijażowe, beauty. Tu mam pędzle, które muszę umyć. Tu mam paletki, morsa, świeżaki. Tutaj mam wszystkie naszyjniki. A tu mam kolczyki. No ale niektóre też są tutaj, bo mi się nie chciało ich nakładać tutaj z powrotem. Tutaj, moi państwo, mam książki, których nigdy w życiu nie przeczytałam. Tutaj mam kolekcję płytów Wojciora.
Wyjdź z niej.
Z autografem nawet jedną. Tutaj. No i dobra, mam lustro. Siema. Tutaj mam wszystkie moje breloczki. Natomiast tu zaczyna się moja kolekcja torebek. Patrzcie na to. No około 13 torebek mam, nie? I tak chodzę tylko w dwóch zazwyczaj. No i co? To był mój pokój. O, jeszcze zapomniałam, najważniejszym. Tu mam dywan. No nie? Nie wiem w sumie on po co jest. Mama mi kazała go tutaj położyć. Zwykły pokój, ze względu na to, że ja i tak w pokoju przesiaduję najmniej czasu, bo tylko tutaj śpię. Ekipa. To by było na tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam się podobało ten odcinek. Oczywiście tradycyjnie życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru, miłej nocy. To byłam ja. No i zapomniałam nominować ludzi do Vogue, coś tam Beauty Secrets. Nominuję tak: Marylę Rodowicz, DJ Raban, Agę Wojciechowską, Gosię Andrzejewicz. I kogo jeszcze mogę nominować? Tak nikt tego nie nagra. I babę z Mimika. Pozdrawiam!
All these lights, they can't blind me. With your love, nobody can drag me down. I'm not gonna stop, not gonna stop till I get my shot. That's who I am, that is my plan. Will end up on